Siemanko, witajcie. Jak widzicie, zetor został już rozpołowiony. Yy, Zobaczcie sami, ile tutaj jest oleju. Yy, Wałek ma straszny duży luz, więc przypuszczam, że trzeba będzie łożysko tam zmienić. Yy, Uszczelniacz, który znajduje się tutaj w środku. Yy, I prawdopodobnie też tak samo tu na tym wałku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czyli jednak będę musiał to wszystko tutaj odkręcić, zdemontować, żeby wyciągnąć o ten wałek, który właśnie tu jest w środku. Tutaj w środku pewnie znajduje się klin, który to trzyma. Sprężynki już właśnie ściągnąłem. No i chciałem nie odkręcać zbiornika, ale jednak chyba z tego będzie wychodziło, że trzeba będzie odkręcić zbiornik z paliwem. No tutaj sprzęgło, z tego co widać, jest całe w, w oleju, dlatego właśnie się ślizga. Czyli tarczę trzeba będzie tak i tak wymienić. No tutaj bardzo nie są elementy powycierane, chociaż, chociaż może troszeczkę widać, że niejednakowo te łapki troszkę dolegają, bo na niektórych brzegach są ostre, ostre brzegi, czyli, czyli spo, spowodowane tarciem. O tutaj właśnie. Ta jest strasznie ostra i tak samo ta. Ta tak bardzo nie jest. Także trzeba będzie to odkręcić, wszystko umyć dobrze, odtłuścić, no i poskładać. Także no roboty, roboty troszkę będzie jeszcze przy tym. Także na razie trzymajcie się, hej.